Czym jest TikTok? Jakich ma użytkowników oraz jakie tutaj są treści generowane? Już teraz odpowiedź w Info Zabrze. Zaczynamy! Oczywiście witam ze studia Info Zabrze. Już teraz waszym gościem jest Miriam. Jest to bardzo młoda dziewczyna, która ma bardzo fajne, duże konto na TikToku. 1,5 miliona lajków na wszystkich swoich wideo. Ale zanim przejdziemy do wywiadu, krótkie info, czym w ogóle jest TikTok. TikTok to aplikacja na telefon komórkowy do generowania treści wideo. Aplikacja ta posiada bardzo wiele efektów, filtrów, jak i również bardzo bogatą i dużą bibliotekę nagrań oraz innych dźwięków. Ok, cześć Miriam, powiedz nam, ilu Twoich rówieśników ma konto na TikToku?
Naprawdę dużo osób ma TikToka, w moim wieku, starsi, młodsi, ponieważ zobaczyli, jak to u mnie wygląda i stwierdzili, że w sumie czemu nie. I im się spodobało, więc zostali na dłużej.
Ok, a powiedz nam jako zabrzanka, która aktywnie używa TikToka, jak w tej chwili oceniasz Facebooka? Czy on jest dalej dla Was fajny, czy już jest taki bardziej passé?
Myślę, że właśnie aplikacja Messenger, która jest podłączona do Facebooka, jest bardzo korzystna i potrzebna w tych czasach, szczególnie pandemii, ponieważ nie możemy się za bardzo spotykać osobiście. Messenger ma takie funkcje, gdzie możemy się połączyć przez wideokamerę, czy po prostu pisać ze sobą.
Ok, a jak oceniasz samego Facebooka?
Głównie na TikToku i na Instagramie, ale na Facebooku też są również jakieś informacje, właśnie Info Zabrze. Możemy się dowiadywać różnych ciekawych informacji.
A powiedz mi, na co zwrócić uwagę na TikToku?
Żeby wchodzić na TikToka, ja najczęściej zwracam uwagę na filmiki. Ja patrzę na takie, które są w moich zainteresowaniach, na przykład ja trenuję cheerleading. Pozdrawiam moją drużynę, która to pewnie ogląda. Mamy też właśnie tam konto i są różne drużyny, na których możemy wchodzić w profile, patrzeć, co robią. Tak samo inni mogą nagrywać to, co im się podoba.
A dlaczego młode osoby tak bardzo angażują się w ten portal?
Dlatego, że na TikToku można się nauczyć wielu umiejętności, jakieś nowe talenty, rozrywka, to jest po prostu można sobie potańczyć, wyluzować się.
Jako młoda osoba powiedz nam, dla kogo w Twojej ocenie jest portal TikTok?
Myślę, że TikTok jest dla wszystkich, ponieważ każdy sobie tam znajdzie coś dla siebie, no i może działać w tym kierunku.
Czy sądzisz, że lokalny biznes, firmy, restauracje mają szansę zaistnieć na TikToku?
Myślę, że tak, ponieważ jak chcą dotrzeć do jakiegoś młodego klienta, to na TikToku jest naprawdę dużo osób w różnym przedziale wiekowym i na przykład, nie wiem, KFC zapromuje się tam, no i nagle ma więcej klientów.
A powiedz nam, jak się w ogóle twoja przygoda zaczęła z tym portalem?
Na TikToku jestem około 3 lat i na początku się w ogóle na to nie udzielałam, bo stwierdziłam, a pooglądam sobie, zobaczę, co robią inni. Ale odkąd zaczęłam dodawać częściej TikToki i wypromowałam się w jakiś tam sposób, przez na przykład TVN albo właśnie przez jakieś akrobacje, stwierdziłam, że czemu nie mogę spróbować. No i spodobało mi się to tak, że uzyskałam taką liczbę fanów, <laughs> jaką mam obecnie.
Okej, a powiedz mi, co robisz poza byciem na TikToku?
Właśnie trenuję cheerleading, jak już wcześniej wspominałam. Jestem trenerką akrobatyki. Jeżdżę do TVN-u i gram w różnych serialach, na przykład Szkoła, 19+ i Szpital. No i tam właśnie jak czasem też nagram jakiegoś TikToka, to jest on w zakładce dla Ciebie i dużo osób właśnie mnie przez to rozpoznaje.
Jak trafić do promowanej zakładki dla Ciebie na TikToku?
Żeby trafić do zakładki dla Ciebie, właśnie dużo osób to interesuje, więc powiem. Należy nagrywać te trendy, które najczęściej są w tych polecanych i dawać różne hasztagi, na przykład for you, dla Ciebie, albo jakieś, nie wiem, jest się w Zabrzu, tak jak my teraz, daje się hashtag Zabrze. No i to naprawdę pomaga. I jeszcze dawać opisy, które naszych fanów jakby zmotywowują do odpisywania nam, na przykład, jak tam wam dzisiaj minął dzień.
Jak się zakłada konto i czy jest to trudne?
Wystarczy go zainstalować, założyć swoje konto poprzez, nie wiem, na numer telefonu, maila, albo po prostu się połączyć przez Facebooka. No i od razu TikTok kieruje nas do zakładki dla Ciebie z tymi najpopularniejszymi filmikami. I tyle. Bardzo prosty w obsłudze.
Okej, dzięki bardzo za rozmowę. A moi drodzy, już w tej chwili tutaj ląduje adres do Miriam, jak i również do naszego Info Zabrze TikToka.
Dziękuję bardzo za to, że widzicie ten filmik i zapraszam na mojego TikToka, który będzie w opisie.